Nowe wieści o zdrowiu Edyty Górniak. Musiała wyjechać do zagranicznej kliniki. Edyta Górniak w ostatnim czasie nie czuła się najlepiej. Teraz gwiazda wyznała, co się z nią dzieje i w jakim jest stanie. Przewlekły stres wyniszcza organizm. Przewlekły stres to jeden z najgroźniejszych współczesnych czynników wpływających na zdrowie fizyczne i psychiczne człowieka. Długotrwałe napięcie emocjonalne prowadzi między innymi do podwyższenia poziomu kortyzolu, hormonu stresu, który w nadmiarze może osłabiać układ odpornościowy, powodować bezsenność, stany lękowe, problemy z koncentracją oraz wyczerpanie organizmu. Coraz więcej osób, także publicznych, decyduje się na specjalistyczne terapie wspomagające regenerację układu nerwowego. Do tego grona dołączyła ostatnio Edyta Górniak, która otwarcie przyznała, że sama odczuła skutki długotrwałego stresu. Edyta Górniak zregenerowała siły w klinice. Niedawno artystka zaniepokoiła swoich fanów zdjęciem opublikowanym w mediach społecznościowych, na którym widać ją podłączoną do kroplówki. Jak dopiero teraz wyznała w rozmowie z Plejadą, pobyt w klinice nie był przypadkowy. Wróciłam właśnie z kliniki w Europie, która pomaga w regeneracji układu nerwowego, a także obniżaniu poziomu kortyzolu. To skutek uboczny nadmiernej adrenaliny i przewlekłego stresu, powiedziała piosenkarka. Gwiazda powoli dochodzi do siebie po intensywnym sezonie koncertowym. Najpierw zdecydowała się na urlop z dala od Polski, a następnie pobyt w klinice. Teraz uspokaja fanów. Diva wraca do formy i dziękuje fanom. Edyta Górniak podkreśliła, że kilkudniowa kuracja przyniosła oczekiwane rezultaty, a ona sama zaczyna odzyskiwać energię. Kropka Wracam już jednak do sił i czuję się lepiej, zapewniła. Piosenkarka nie kryła również wdzięczności za wsparcie, jakie otrzymała od swoich wielbicieli. Przez ostatnie tygodnie otrzymałam ogrom wsparcia od ludzi z całej Polski. Głównie kobiet, choć nie tylko. Jestem tym głęboko wzruszona, dlatego że w mojej filozofii życia, słabszą formę uznaję za wstydliwą, wyznała z poruszeniem. Edycie życzymy jak najwięcej spokoju.